Tutaj właśnie moja cibora wytworzyła nasiona. Jest to cibora papirusowa, to ta, z której się wytwarza papier. Cyperus Papyrus. Z innych cibur nie da się tego zrobić. To właśnie ten jedyny gatunek, gdyż ma grube łodygi. Tutaj zaraz pokażę bardziej rozwinięty liść. No i tutaj widać, że jest taki bardziej rozłożysty. Jeszcze pokażę u podstaw. Wysokość łodyg wynosi około 1,5 metra jak na razie, ale one wciąż rosną. Jest to jeden z najwyższych papirusów. Rosną bardzo wysokie.
Tak wyglądają łodygi u podstaw. Widać, że niektóre są bardzo grube.
Gdy już nasiona dojrzeją, sprawdzę kiełkowalność. Nagram to następny filmik. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.